Jesteśmy na kolejnym obozie w Wałczu sparingowym. To może od początku. Widziałem bardzo dobra ekipa, jeżeli chodzi o, o kimona, no ale też tam z M M A jest, to może opowiedz, jak to wygląda.
Zaraz wam powiem, ile jest czarnych pasów, bo dzisiaj sobie zrobiliśmy fotkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzisiaj było dziesięć czarnych pasów na, yy, na jiu-jitsu tutaj, więc no, myślę, że fajnie, nie? Po pierwsze, po pierwsze czołówka polskiego jiu-jitsu, oprócz tego oczywiście kadra Newazy. No około czterdziestu zawodników, wszyscy nie dojechali, bo ze względu na choroby, komuś ktoś się wysypało i więc byłoby jeszcze więcej, ale yy, ten obóz bardzo fajnie dopisał pod względem frekwencji na jiu-jitsu i poziom na, na, na tym jiu-jitsu był dość duży, jest dość duży, dlatego no, nie żałuję ci, co nie przyjechali. Natomiast M M A no standardowo, M M A to już tutaj jest klasą samą w sobie, Uncles, Mighty Bulls i Berserkers, czołówka zawodników. Część z nich się szykuje w tej chwili do gal, część ma za niedługo galę, to jest jakby taki pierwszy, pierwszy, pierwsze mocne treningi po, po takiej grudniowej przerwie, bo większość z tych zawodników miała przerwę e, świąteczną, noworoczną i, i od razu wskoczyli na, na głęboką wodę. No, myślę, że fajnie, że, że miło spędzili czas, owocnie, siniaków mają dużo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, to kontynuując ten, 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 ten temat, yy, powstała kadra Polski w jiu-jitsu Newaza. Yy, ty jesteś trenerem kadry, yy, powiedz, yy, jak to wygląda, ja, yy, jakie plany?
No jak to wygląda? No wygląda to tak jak zawsze z kadrą, nie? Ma, są eliminacje do tej kadry. Yy, kadra została stworzona na Mistrzostwa Europy, które były w Holandii, potem były Mistrzostwa Świata w Tajlandii. Nie chwaląc się, zdobyliśmy drużynowy tytuł Mistrza Świata, jeśli chodzi o drużynę, tak, plus tam oczywiście medale indywidualne, więc no, są już sukcesy duże tej kadry. To się rozkręca. Eee, plany są takie, że w przyszłym roku, no nie w przyszłym, przepraszam, w tym roku na jesień są Mistrzostwa Świata organizowane w Polsce, w Wrocławiu, więc musimy wystawić mocną ekipę i, i starać się ten tytuł obronić. Eee, no i World Gamesy, cały czas zawodnicy zdobywają punkty na World Gamesy, tam, tam się trzeba zakwalifikować punktacją i, i, i to jest plan na przyszły rok z kolei, więc robimy robotę. Cały czas zapraszam wszystkich zawodników, czołowych zawodników polskiego, brazylijskiego jiu-jitsu, żeby startowali, próbowali się do tej kadry dostać. Przepisy są praktycznie takie same. No co tu dużo mówić, jest możliwość stypendiów, jest możliwość klas sportowych, jest możliwość e, wyjazdów gdzieś za granicę, chociażby do tej Tajlandii, nie za własne pieniądze, tylko za pieniądze związku, czy rządu, czy ministerstwa, obojętnie kto, ale, ale najważniejsze, że to młody zawodnik nie musi tego pokrywać, bo często by go nie było na to stać, a może zwiedzić kawałek świata, a do tego robić to, co lubi, czyli startować z orzełkiem na piersi, wysłuchać, jeżeli będzie miał złoty medal, e, hymnu Polski. No to są rzeczy takie, kurde, które nie, nie można przeliczyć na pieniądze. To są po prostu rzeczy, które jak ktoś kiedykolwiek będzie miał taką możliwość, szansę i, i zobaczy, jak to jest, no to będzie wiedział, co, o czym ja mówię. Ja to już miałem w swojej karierze i naprawdę są to wzruszające momenty, nawet jeżeli ktoś nie jest w stu procentach patriotą, to myślę, że każdego to ruszy.
Dobra, to kontynuując dalej ten, ten temat brazylijskiego jiu-jitsu i jiu-jitsu. No już jakiś czas temu były Mistrzostwa Polski w jiu-jitsu, w brazylijskim jiu-jitsu. No i tam była taka sytuacja, że tyle lat z rzędu mieliście, broniliście tego ty, ty, tytułu Mistrza Polski. No i tam nagle była informacja, że berserkerzy stracili drużynowy tytuł. No i tam po jakimś czasie, po, po kilku dniach okazało się, że jednak to znowu wy jesteście na, na, tam, na, na tronie, na pierwszym miejscu. Jakbyś mógł troszkę powiedzieć.
Przybliżyć to, no to co mogę powiedzieć, no mistrz Miyagi pomieszał, pomieszał, policzył i się okazało, że wygraliśmy, nie? Tak tam słyszałem, że, że, że czytałem gdzieś tam, że ktoś tak, tak to określił, no na pewno wiele w tym prawdy jest, bo przecież mogłem poprzestawiać te wyniki, poprzesuwać tych zawodników i się okazało, że, że punkty są inne niż były. No, oczywiście ze śmiechem do tego podchodzę, chociaż nie było mi do śmiechu w momencie, kiedy o, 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 wynik poszedł w świat i się powiedziało, że berserkerzy są na drugim miejscu drużynowo. Nie było to dla mnie miłe, fajne i przyjemne. Jako trenera, nie? Ale no, to się składa, życie się składa i z, z takich sytuacji, z, robi się, i są sukcesy, i są porażki. Natomiast problem był, że organizatorzy, no w sensie, w jakimś sensie Berserkers Team jako całość jest też organizatorem tej imprezy. Eee, no i chłopaki, którzy się zajmowali tym bezpośrednio, czyli Poznań w tym wypadku, no dali troszeczkę ciała i, i, i dużo zamieszania z tego tytułu wyszło. Zresztą już nie chcę wracać do tych zawodów, bo całe zawody to było duże zamieszanie, a nie, nie mogę zwalać tego na nich, bo i tak sobie poradzili, pomimo trudnej sytuacji te zawody się odbyły, nie, nie były to zawody, do jakich oni nas przyzwyczaili w Poznaniu, ale, ale no się odbyły. No i myślę, że z dwojga złego lepiej, że się tak odbyły, niż jakby się miały nie odbyć. Natomiast wracając do drużynówki, no, no, no co, co mogę powiedzieć? No było zamieszanie źle, znaczy nie tyle źle policzone, co to nowy system komputerowy, który praktycznie na bieżąco oni tam weryfikowali, usprawniali i się okazało, że do końca nie usprawnili, coś tam im umknęło, no i potem czy były, były sytuacje takie jak, jak to, że weryfikowali te wyniki i okazało się, że jest inaczej. Oczywiście z, no, nie jest to fajna sytuacja dla mnie, bo, bo, bo to po pierwsze nie mieliśmy tej radochy, Z tego drużyną jego pogodziliśmy się, pogodziliśmy się, że jesteśmy drudzy, co było dla mnie bardzo bolesne, ale okazało się, że, że jednak jesteśmy pierwsi, co nie było, no mówię, tej radości już nie było i dla mnie to i tak, tak ten, ten wynik taki sobie jest przez to, nie? I pominę, że wynik tam, jeżeli na styku jedziemy i tam są różnice punktów niewielkie, to nie, nie, nie do tego jestem przyzwyczajony jako trener, tak? Zawsze mieliśmy tak na tyle bezpieczną przewagę, że nikt nam nie mógł zagrozić. No ale życie idzie naprzód, kluby się rozwijają, kluby się mobilizują, bardzo fajnie. Natomiast no nie jest to fajne i tyle. A jeżeli no, są jakieś tam komentarze, nazwałbym to nawet nie chcę nazwać ich głupich, bo po prostu to się znowu, znowu y, ludzie się wypowiadają, którzy nawet nie mieli ochoty przeliczyć tego, więc, więc skoro nie, nie usiadł i nie przeliczył, no i zabiera głos, no to jest na tej samej zasadzie jak nie poszedł na wybory i teraz narzeka, tak? No, no to zawsze, no i niech żyją, tylko mówię, no, no jeżeli ktoś się, jak ktoś jest, a wielu z tych ludzi, którzy tam głupio gadają, uważam za, za poważnych ludzi, no to powinni najpierw sobie przeliczyć i powiedzieć, ej, hola, hola, coś jest nie tak, nie?
Hejterzy zawsze będą.
Matematycznie jednak się pomyliliście, a, a sugestie są, że jednak mistrz Miyagi po, policzył inaczej. No, mniejsza z tym, no, no, mistrz Miyagi policzył tak srakowak. Jesteśmy drużynowym mistrzem Polski, zapraszam na następne Mistrzostwa Polski, zawsze ten tytuł można nam odebrać. Okazuje się, że prawie jest to możliwe, nie do końca, więc może następnym razem ja nie będę liczył, tylko będę zamknięciem gdzieś w tej i się okaże, że jednak da radę, da radę wygrać z nami.
Dobra, zostawmy już temat y, brazylijskiego. Y, przejdźmy do M M A. Y, jesteś y, współ, współorganizatorem y, gali y, ar-, y, z podcyklu Arena Berserkerów. Y, co dalej? Y, jakie plany?
Co dalej, jakie plany? No, yy, robimy arenę na, na, na jesień, na, przepraszam, na wiosnę, czyli yy, około marca. Yy, i i tyle, no robimy. Szykujemy się do niej.
Znowu Szczecin?
Tak, tak, my będziemy lokalnymi patriotami, robimy to w Szczecinie. W tym wypadku. Yy, jakby Szczecin potrzebuje tego typu gal, tak dużych gal, znaczy te, tej wielkości gal, może nie tak dużych, bo ona nie jest duża. Yy, no i chcemy to zrobić, myślę, że, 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 że to się nam uda. Jeśli chodzi o zestawienia, to jeszcze w tej chwili nie wiem. Będę nad tym pracował na dniach i jakieś tam pierwsze nazwiska pójdą w eter, natomiast, natomiast chcemy to zrobić i jakby już plan jest taki, żebyśmy dwa razy w roku robili te, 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 te imprezy. Planujemy robić to właśnie na wiosnę i, i na jesień. Jeśli chodzi o... Jeszcze planujemy też zrobić może jedną galę gdzieś poza Szczecinem, ale to, to jest jakby sprawa przyszłościowa, taka organizacyjna. Musimy znaleźć partnerów, na których, którzy będą chcieli nas, nas wesprzeć, pomóc i, i spróbować z nami to zrobić. Nie? Ale, ale tak, no, no plan jest, żeby, żeby to w tym roku zrobić i, i, i wracając teraz, wracam z Wałcza i, i siadam nad kartą walk.
I będziemy, będziemy układać kartę walki i, i, no i podamy pierwsze nazwiska, żeby już podkręcać atmosferkę.
Dobra. Co dalej z Michałem Materlą i, i, i najbliższe plany na starty twoich zawodników?
Co dalej z Michałem Materlą? No Michał Materla to jest yy, praktycznie zawodowy sportowiec, więc porażka jest wliczona w jego zawód i, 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 i no był teraz na wakacjach, praktycznie wra- wrócił chyba dzisiaj. Nie ma go tutaj z nami, zresztą nie ma takiej potrzeby, żeby jeszcze zaczął, zaczynał trenować, on miał odpocząć. No, szykujemy się, trenujemy, będzie, będzie powoli wracał do, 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 do tego swojego kieratu treningowego i, i będziemy analizować, i, i, analizować, szukać błędów i eliminować je, no bo na tym to polega, na tym polega jakby świadome trenowanie i świadome przygotowanie do walk, bo nie o to chodzi, żeby, żeby błędy powielać, tylko żeby je eliminować. Był błąd, jeszcze musimy usiąść, po, po, pogadać, bo na razie to było tak, nie było czasu na to, albo, albo, albo nikt nie ma na to ochoty. Natomiast no wiadomo, no porażka bolesna, długi okres przygotowawczy, dużo pracy włożonej, no i walka bardzo szybka, no trochę może krótsza niż, znaczy trochę dłuższa niż Gregor, McGregor z Aldo, ale, ale mimo wszystko wszyscy sobie ostrzyli zęby, że ta walka będzie dłuższa, nie?
No tak.
No, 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 no i Michał jest, Mi, Michał, ja, no cały sztab jest, jest niezadowolony z jednego, że, że Michał nie, nie zdążył pokazać tego, co potrafi, tak? No walka się, ale no, no, tak, tak bywa, bywa, tak jak mówiłem przed chwilą, porównywając McGregor, Aldo, też ta walka, o, ludzie sobie, o, dokładnie, ludzie sobie ostrzyli zęby, pieniądze jakie tam poszły, to zupełnie inna, inna, inna kategoria niż y, tutaj, a, a, a też no, ludzie obejrzeli to parę sekund i, i, nie, i wielu może być zawiedzionych, aczkolwiek z drugiej strony no to są też piękne chwile dla tych, co wygrywają, nie?
trzynaście sekund. No tak.
Aha, no i co z zawodnikami? No z zawodnikami, no, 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 no Maciej Jewtuszko, K S W, najbliższe, z Krzysztofem Kułakiem, walka tam z, z drugim dnem, jak to mówią niektórzy, natomiast no, jak do każdej walki y, przygotowuje się Maciek, zresztą tutaj, <clears throat> tutaj na Wałczu już te przygotowania, e, to jest jeden z elementów tych przygotowań.
Z Krzysztofem Kułakiem.
E, kto jeszcze? No, e, Tomasz Narkun e, także się szykuje. To są tacy najbliżsi tutaj e, zawodnicy, którzy walczą. No i potem mamy Michała Fijałkę e, w obronie pasa na X-Cage'u. E, mamy e, no, powrót po porażce Kulki. Jeszcze zobaczymy, czy to będzie Fen, czy to będzie, czy to będzie arena. No, Gniatka chcemy zobaczyć jak najszybciej, po ostatniej porażce na, na arenie też szukamy dla niego jakiejś tam możliwości. piętnasty rok nie był dla nas, dla klubu.
Nie no, to Tomasz Narkun, mistrz K S W.
No to, ale mówię, nie, nie był taki, jak, jak, jak zakładaliśmy, no ale, ale No ale to, to, tego nie przeskoczymy, no to, to tak czasami jest, jest sinusoida, raz jesteśmy na górze, raz na dole i z drugiej strony, z drugiej strony też to pokazuje, że jesteśmy ludźmi, tak, że potrafimy się pomylić i niekiedy nam coś nie wychodzi. No i będziemy dążyć do doskonałości, bo każdy by potem powiedział, a im to może idzie za łatwo, bo są albo słabych mają przeciwników, albo może ktoś tam dobrze płaci i tak dalej, i tak dalej. Więc no oczywiście śmieję się z tego, ale, ale, ale no nie, nie było to najle-, nie był to najlepszy rok, tak? No Tomek Narkun dla niego fajnie, ale, ale z drugiej strony inni, inni zawodnicy wypadli gorzej. No i, i to jest ta ekipa, no oczywiście Kulti jeszcze, który też tam boryka się z kontuzjami, ale, ale jest, no chce walczyć i myślę, że będzie walczył za niedługi czas. Więc, więc ta pierwsza połówka tego roku, myślę, będzie obfitowała w berserkerów na różnych galach. A jakie, no nie, nie, nie wszędzie w tej chwili mogę powiedzieć, gdzie, co, ale będziemy podawać do info-, informacji, bo, bo to robimy to oprócz tego dla chwały wiecznej i tak dalej, i tak dalej, to dla kibiców, nie?
Mhm.
To właśnie dla was.
Dobra, i takie ostatnie pytanie. Yy, pomimo ty, ty, tylu lat na macie, tylu stoczonych walk, yy, dalej startujesz. Yy, twoje najbliższe plany na, na ten rok dwa tysiące szesnasty?
Tak się złożyło, że oprócz trenerem kadry jestem też yy, za, czo, <laughs> zawodnikiem czo-, czołowym, no może czołowym nie, ale zawodnikiem tej kadry.
Czołowym.
Wynika to z tego, że, że dostałem się do tej kadry poprzez eliminację, jak każdy, każdy zawodnik, który mógłby tak się dostać, więc, więc to nie jest tak, że jestem trenerem kadry i sam sobie wymyśliłem, że jestem taki z-, <clears throat> fajny i dobry i, i, i sam się tam zapisałem, ale musiałem normalnie przejść ten cykl eliminacyjny. E, startuję i tak samo jakby plany mam Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata plus y, punkty, robienie punktów na, to są takie y, o, zawody typu Open Germany, Open Paris, e, gdzieś można te punkty do World Gamesów robić, więc, więc y, to jest mój cel, bo myślę, że te World Gamesy to będzie taka jedna z ostatnich imprez, w których wystartuję jako młody zawodnik, znaczy może nie tyle jako młody, tylko z młodymi zawodnikami, tak? A oprócz tego, no właśnie przed chwilą mi się udało zarejestrować na Mistrzostwa Europy w Lizbonie, no ale tam nie startuję z młodymi, tylko startuję w swojej kategorii wiekowej Masters, tam chyba trzy się zapisałem. Patrzyłem, jest trochę zawodników, więc szukałem sobie, zastanawiałem się, czy Masters dwa, czy Masters trzy, ale Masters trzy jest wystarczająca ilość zawodników z siedmiu, ośmiu chyba w kategorii, więc, więc nie pojadę tak, że dostanę medal i, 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 i przyjadę z medalem i będę się cieszył, tylko będę musiał go tam wywalczyć.
Walczyć.
Więc to dla mnie jest istotne, a najważniejsza jest zabawa i, i, i przyjemność. Poza tym Lizbona jest pięknym miastem i lubię jeździć tam w styczniu, i gdy tutaj jest yy, zawierucha, śnieg, błoto, a ja tam sobie w słoneczku się będę wygrzewał.
Ale będę o was pamiętał.
Dobra, y, z mojej strony to tyle. Teraz chwila dla Ciebie, żebyś po-, podziękował, y, tym, tym, którzy pomagają Tobie, czy, czy, czy Twojemu klubowi.
Yy, no jak pomagają klubowi, to pomagają mi, bo ja jestem, ja jestem klubem.
No tak.
<laughs> Oczywiście, oczywiście żart, jestem jednym z członków klubu, ale no takie jak zawsze, Pitbull, yy, Real Farm, yy, Expert, yy, Alseco, Mele, yy, P J M i kto jeszcze? Aktum, tak? No to są takie firmy. No GrapplerINFO oczywiście wam też dziękuję, bo zawsze nas tam gdzieś po macoszemu, po macoszemu, ale gdzieś tam nas sadzicie. E, e, ktoś mówi, że to tuba jest berserkerów, tak? To, tak, no. No, tuba, nie tuba, nie, tubka. To jest tubka berserkerów. No i oczywiście dziękuję fanom, tak? Bo, bo naprawdę i, i po tych porażkach, sytuacjach takich trudnych, oprócz hejtu, było też dużo takich słów, które było widać, że ludzie nas wspierają, pomimo tego, że czasami jesteśmy nie na wozie, a pod wozem i, i, i to jest fajne, no bo, bo, bo wiedzą, e, łączą się z nami w tym, nazwijmy to, bólu, tak? To, i to, to nie jest tak, że się po prostu odwracają od nas, gdy, gdy, gdy nam nie wychodzi. To, to, to są fajne rzeczy. No i wielu ludziom dziękuję, którzy, którzy są w klubie, pomagają, angażują się w życie tego klubu i to wspierają. Tak? Jest, jest naprawdę wielu, wielu ludzi, którzy, którzy poświęcają swój czas, niekiedy zdrowie i pieniądze na to, żeby, żeby to wszystko jakoś zapiąć i, i są mega pomocni i myślę, że myślę, że, że oni wiedzą, że ja to doceniam i że ja im dziękuję. Natomiast chciałem im tu jeszcze raz bardzo mocno podziękować.
Dobra, dziękuję ślicznie.
Dziękuję.